Cześć widzowie, z tej strony ja, Wiktor, i dzisiaj widzowie rozpoczynamy nową serię z Minecrafta, która nazywa się jeszcze nie wiem jak, wymyślcie jak może się ta seria nazywać. Oczywiście na start odcinka zostawcie łapkę, lajka i suba, bo lecimy po sto, dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Ze mną jest mój współ... nie wiem jak to powiedzieć.
Współpracownik!
Współpracownik, przywitaj się z widzami.
Siema, siema, elo, elo.
No i yy, napiszcie w komentarzu hashtag nowa, przy, nowa przygoda, a przypnę wam serduszko, a my właśnie zaczynamy.
Cholerny indyk.
Więc co pierwsze zrobimy? W ogóle gdzie ty jesteś, Harry?
Nie mam pojęcia!
Kopiemy sobie drewno.
Bo kordy są wyłączone, kordy są wyłączone, tak ogólnie.
A, bo jest... Y...
Nie wiem, kto wyłączył, nie wiem, jak wyłączył, ale ktoś wyłączył.
No bo my też tego serwera nie... Znaczy, no ja ten serwer stworzyłem, ale coś mi się zepsuło z kordami, no i wiecie, widzą, jak to jest.
No ty stworzyłeś, tak, ty stworzyłeś, nie stworzyłeś.
No ty mi pomogłeś.
No ty mi pomogłeś.
Dobra, zrobimy sobie crafting. Widzę, że masz epokę kamienia już.
No. Nie, nie tylko.
Dobra, ja sobie zrobię kill off. Na start odcinka idziemy y, pokopać trochę do kopalni kamienia. Zrobimy sobie lepszy tu. Dzisiaj tak w odcinku mam zamiar pójść trochę do kopalni albo gdzieś y, pójść, nie wiem, bo w którą stronę, bo nie wiem, gdzie jest Harry. Więc to jest problem.
Nie mam pojęcia. Może jakoś się znajdziemy po drodze czy coś.
No nie wiem.
Nie wiem, ja ogólnie się zespełniłem obok góry z dużym cave'em i nawet nie, nie, niekoniecznie w cave'ie, tylko na tej górze jest żelazo.
Ja robię sobie siekierkę i wyzetnę jeszcze trochę drzewa, albo nie, dobra.
Więc dobry spawn mam.
Muszę szukać, poszukać jedzenia. Idziemy w tamtą stronę, widzowie, bo tutaj ogólnie już...
Aha.
Tutaj jest też jakiś dziwny... Ej, crafting znalazłem jakiś.
Aha.
No dobra, idziemy. Jakieś może zwierzęta będą, to jedzenie będziemy mieli. <clears throat> O, świnie są! Prosiak, jeb. Dobra, trzy mięsa.
Ja już mam jakieś dziesięć żelaza.
Nie mam siedem prosiaków.
dziesięć.
Znaczy, o, o, ja mam osiem prosiaków.
Ja mam trzynaście żelaza.
O, trzy owce akurat, to sobie łóżko zrobię.
Jeszcze tą, która ma brązo... gówniany kolor sierści.
Ale przecież gówniane to czarny.
No nie, gówniany to brązowy. No i muszę, muszę iść przez ten biom niefajny.
No ja.
Nie, przez czerwoną pustynię.
Mesę? Ej, to ja ją widziałem, to zaraz się wrócę. Mo- może tam...
O kurde, ej, cave'a mam. Ale dobra, to nie w tym odcinku. W następnym pójdziemy do cave'a.
Nie wiem, ja już jestem w cave'u.
Aha.
Już mam, ja już przepalam żelazo, a mam tyle żelaza, żebym miała wszystkie tulsy i jeszcze zbroję.
No ile ten biom będzie się ciągnął?
Mesa zwykle jest ogromna.
Kolej... O, jest! Widzę drzewa! Jest zwykły biom chyba. Kurde, jedzenia nie mam.
Nie. Na mesie też się mogą spełnić drzewa. W przeciwieństwie do normalnej.
A to jest, to jest bagno. To ja mam bagno chyba. No, mam bagno.
Nie, właśnie na... Nie, to nie jest bagno. Na szczytach mesy właśnie są takie jakby malutkie polanki.
A jest taki dirt.
No, no i to jest właśnie cały czas mesa.
Jest.
Mesa ma takie polanki. Malutkie.
Z takimi drzewami gównianymi.
Słyszysz, Zombiaczka?
O, to jest ten inny dirt. Ten utwardzony. I widzowie, jeśli chcecie też serię z Minecrafta z R G M C, zapraszam chętnie grać na anarchii bez zasad.
Nie, nie reklamuj takich serwerów, bo potem jeszcze się przywalą.
Bo ogólnie to tam sobie gramy teraz. Jeśli byście chcieli serię, to oczywiście piszcie w komentarzu. I yy, nie wiem, widzowie, jeszcze kiedy będzie live świąteczny. Prawdopodobnie ten live świąteczny będzie trwał dwie godziny. Choć nie wiem jeszcze, bo jutro by był, ale jutro nie wiem, o której ze szkoły wrócę, bo były duże zmiany u nas w szkole. Na przykład zamiast na ósmą czterdzieści pięć na, na dziewiątą czterdzieści, yy, na dziewiątą trzydzieści. Ech. Nie wiem, w sobotę chciałem zrobić live'a, ale czasu nie miałem jednak. Dobra, zjem sobie. Czy mi się życie ładowało? No i mam ocean. To jest problem.
Ja tylko przypalę te żelazo. O, już się noc robi. Przypalę tylko te żelazo i po, pojadę się szukać.
Ja już sobie łóżko postawię. Dobra, widzowie, więc idziemy spać. Dawaj, Harry, dawaj.
Nie ma, jeszcze łóżka nie mam.
No, Jezu, naprawdę.
A do... O, mam wioskę, mam wioskę, mam wioskę. Może tam będą lawa łóżka.
No będą, będą. I będziemy płynąć gdzieś tam. Na pewno. <clears throat>
No i do spania.
Ja już śpię. Dobra. Zabieram wszystko. Biorę łódkę.
Nie ma, ja mam już cały armor żelazny.
Lecę. Ja lecę. Gdzieś łódką płynę. O, poczekaj, jakaś wyspa jest. A nie, to tylko kobel. No nie, no ja chcę ominąć to. O! Pustynia.
A znalazłem perfekcyjnie okrągłego cave'a.
No ja też znalazłem kiedyś. Znaczy no wczoraj go widziałem. Perfekcyjnie okrągłego cave'a na serwerze, na którym gram. Normalny biom. A nie.
Aha, znalazłem mesę, crafting i dwa bloki dirtu. Na sobie. Co byłeś?
Nie wiem. Ale poczekaj, dwa bloki dirtu były na sobie ułożone?
Tak.
To byłem tam, tylko zapomniałem, jak tam się szło.
I mamy mesę.
A już jestem daleko za mestą.
Aha.
O, żelazo, żelazo.
Może tego nie.
A i widzowie też wbijcie na mój drugi kanał Bracia Farming Games, gdzie tam Supermarket Simulator wjeżdża. Będę musiał jutro jeden odcinek nagrać, bo już siedem dni nie było nic wstawiane, więc będę musiał.
Ta gra, która się trendowała jakieś dwa lata temu.
Cicho. Nadal ludzie nagrywają Supermarket Simulator. Ale fa- już mam pięć subskrypcji. Tak szybko.
X D.
W siedem, w siedem dni. siedem wyświetleń ma Supermarket. No bo nic nie wstawiam, a jak nic nie wstawiam, to znaczy, że nie przychodzą subskrypcje.
Na przykład tak. Mam rzekę. Rzekę?
Ty, bo mi się... Czemu mi się film nie chce wznowić?
Nie, mi teraz David cały czas wypisuje.
O, dobra. Ej, widzowie, mam wioskę. Znalazłem dużo hejbali.
Zbieramy. I proszę, żeby było coś fajnego. Ja chyba w tej wiosce zostanę na, w dzisiejszym odcinku. Zobaczę też, czy jest gdzieś cave. Może nawet tutaj się osiedlimy, nie wiem.
Nie wiem, ja też znalazłem tą polanę na mesie i mam zniszczony portal. Ale tyle jest tu mobów.
To ty poszedłeś pewnie w inną stronę, bo ja w ogóle nie miałem żadnego zniszczonego portalu.
Ale nie, bo ja miałem ten twój ocean, w którym płynąłeś. Ale nie szłem do niego. Wyjmę łódki. Idę po te drewno. Hmm, duży ten portal. Mówiąc duży, chodzi mi duży.
Ja mam dużą wioskę, już mam i dwadzieścia jeden hejbali. Będzie dużo... O, ty, mam wielbłądy.
Ten na?
No, mam wielbłąda.
O.
Zjedz mnie, wielbłąd. Czemu mnie nie chcesz zjeść? No, golema to... Go później zabiję, bo się boję. No bo dobra, teraz go zabijemy. Goni mnie. Spierde, spierdzielaj, golemie. Ty, bo bloków nie mam. Do dziury wpadłem, ja pierdolę. O, jest druga wioska. A nie, to piramida. Gdzie jest ten golem? Dobra, nie ma. Tam jest, stoi. To ja wezmę jakieś bloki w ogóle nawet. O, golem mnie goni, dobra. Dawaj, dawaj, Zbyszek. Kurde, krytować go nie mogę. Halo, Harry.
Co?
Dobra, jesteś. Ile? Cztery sztabki, dobra. Idę do tej piramidy najpierw, bo to jest najciekawsze moim zdaniem. Ej, bo się może by być słabo słychać na filmie, bo mam przyciszony komputer.
Kurde,
Dobra, widzowie, lecimy tam. Do tej piramidy.
ja mam trzy i pół serca i nie mam żadnego jedzenia.
Ty, bo ja zapomniałem, że płytka jest w piramidzie. Chciałem się środkiem wkopać.
Ech.
Dobra, widzowie, lecimy. Dobra, kopiemy płytkę. Jak będzie... Dobra, nie ma refa, ale wezmę sobie kości na mączkę kostną. Nie ma refa. Diamentowa zbroja jest dla konia. I dwa, trzy złota. Znaczy siedem złota mam. Jakiś tam drop.
Aha, zrobiłem water bucketa na ten. Jakieś trzysta bloków w dół. Kurde, dwa creepery, dwa creepery!
To już nie mój problem. To już nie mój problem. Dobra, idę do... Ty, bo czekaj, gdzie jest ta wioska, którą miałem? Ej, bo mam lekki problem. Wioskę zgubiłem chyba. Tam gdzieś to musi być. Przepalę w ogóle sobie jedzenie. Dobra, jest, jest. Kupujemy sobie hejbale.
Nie wiem jak tobie, ale mi się wydaje, że ktoś przyspieszył grę. <clears throat> Moby szyb-, szybciej chodzą i tak dalej, i tak dalej.
Nie wiem, ja tam sobie siedzę, zboże zbieram tutaj.
O, jak mam? Dwie sztuki.
W czym?
W cave'ie. Bo przecież mówiłem, że przed chwilą wpadłem do cave'a jakieś dwieście bloków w dół. Czekaj, zobaczę ten czas.
Dobra. Dobra, kopiemy te hejbale.
Nie no, czas jest normalny, wszystko działa w grze. Gdzie są diaksy?
Mam pięćdziesiąt dwa hejbale, ale będzie chleba dużo. Wciul.
<clears throat> Nie, mam dwa firebole.
Wezmę, zaraz idę do domu, sobie przepalę mięso, zrobię chleb.
Ej, bez jaj. Ej, nie gadaj, że znalazłem tą strukturę z Wardenem, bo mam biom Wardena.
Biom wardenowy. Ej, dobra, bo już biegać nie mogę.
Ej, dobra.
Ej, skrzynka jest w domu, co jest przez okno? Nie, no nie chcę iść spać. O, chleb.
Nie, muszę wykopać to coś, co spawni Wardena.
Książkę mam i
Ale wykopałem to coś, co spawni Wardena.
zjem sobie. Dobra, w którym domku będzie piecyk?
W którym domku będzie piecyk, w tym zamieszkam. Tu jest piecyk, dobra. Węgiel, mięso. Znaczy to jest ta, to jest ta wędzarka, wędzarka mam.
Jak ja tu teraz spotkam... Jak tu teraz spotkam ten biom.
Dobra, ile będę miał zboża?
Ja znowu,
Prawie cały ekwipunek.
znowu skopałem spawner Wardena.
Co to jest? A dobra, to są łódki, Jezu. Dobra, ogólnie to mam bardzo dużo jedzenia, bo staki sześćdziesiąt, dwa staki i sześćdziesiąt jeden.
Ja wcale.
I, I jeszcze mi się przepala jedzenie. Dobra, ale widzowie, na tym w sumie byśmy skończyli ten odcinek. Bo no, już sobie trochę pograliśmy, mamy dużo jedzenia, złoto, żelazo. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, łapkę w górę i jak... Dobra, nie będę robił na łapki film, bo to się nie opłaca, więc jak... Nie wiem. Napiszcie...
Warden się mi zespawnił.
Napiszcie...
Warden się zespawnił.
Dobra, to, to już zobaczycie w następnym filmie. Napiszcie, czy podoba wam się taka seria. Dzięki za oglądanie. Nara!
Cześć i po!